Dobra, siemano, z tej strony Mateusz. I to będzie P V P. Więc żeby nie przedłużać, idziemy. Diaks! Za jakie grzechy? No nie, ta ciota mi zauważyła, super. Lol, tego diaksa wyrzucił. Prze... Przeprosiłem. O lol. Lol. Co tu się dzieje? Idę. Idziemy, ludzie. Fuck, diaks! To ten diaks głupi. Kurde. Lol. No, teraz nam tego nie wybaczy, że go tak zjecha. Ciota. Teraz nam tego nie wybaczy, ja go zabiję i tak. Może kiedyś. Dobra, i tak będę ciągle tak brał mieczyk. Trololala. Trollowy jest ten diaks. A ja mam laga. Ja mam laga. No i jak on by mnie miał niby zdjąć? Diaks się na mnie uwziął. Wziąłeś się na mnie! Nie. Przepraszam! Przepraszam! Nie chciałem. Nie. Nie! Co za diaks jakiś zesrany. Ja nie mogę. Ja się zaraz... Nie wiem, co zrobię. Tego diaksa trzeba jakoś zabić. Ja go jakoś zabiję. Eee, teraz to mam w celnie chyba. No, no ogarnij się, człowieku. Zjeżdżaj mi stąd, frajerze. No patrz. Kibe. To był diaks! Skąd ja mogłem wiedzieć? Mm, ja się tak nie bawię, kurde, walić to. Zaraz będę. Lol, już jestem, ale to było dziwne. Sorry, że was tak nie powiedziałem. Tam jest diaks, ja to wiem. Jakiś gościu! Chcę go dednąć! Chcę go dednąć! Dedliśmy go! Jest git. Z kolejnego dedniemy. No nie, znów się te diaksy kampią, czekajcie. No, kurde, ja go nie dam. A, dwóch ich. Oni się nawet dwóch nawalać tam.
Lol. To jest walka P V P. Wiem, że mnie z Twitcha oglądacie. Jeśli niektórzy mnie nie oglądają z Twitcha, niech chociaż mnie... Nie diaks, nie diaks! No jaka menda z niego! Jaki gościu. I wanna break, break you, break, break too hard. Sekundę. Okej, już jesteśmy. Ech. A ten diaks tam kampi. A, widziałem. Nie, tu, nie, co to z ciebie? Jaka menda. Nie. Nie. Wkurzyłem się. Wkurzyłem się. Ale ta ciota mi podpala, to jest nie fair. To jest nie fair, bo mi podpala, ja nie mam takiego... Dwóch diaksów na... Nie wiem, kurde. Kurde, z tym diaksem jak
No
napadnę, ja wam to mówię. Idź stąd, Łukasz. Sam diaks, nie, kurde. Żadnych miksturek, nawet nie mam żadnego jabłka. Nic nie mam.
Ale widziałem ostatnio kurwa wieśniaki prowadzili.
Kurde.
Bo przyjeżdżają kurde z Gdańska czy coś, na do Warszawy.
Patrz, jeszcze ten diaks głupi tu jest, ja go zabiję. Pa, z mieczem diaksowym, pa, kampi. No to nie, już po tobie. Już nie mam z tobą sojuszu. Gdzieś tam. Pff, to ja mnie to wali. Spadł. No to chodź, diaksie. Z diaksowym mieczykiem. Lol. No nie, podpalił mnie. No i tednął mnie.
A ciekawe,
Kurde, wbiłem na innego, ale z tym to będą straszne lagi. Mm, okropne. No.
Jezu! Ten moje... Co z tym, że tu wejdę na war P V P, jak zaraz też padnę. Chyba, że w diaksu i zbroi, pff, to sam diaksy będą. Same diaksy będą, ale to mówię. Wezmę sobie mieczek. Sam go zenchantowałem.
Jest na odcinku, tak.
Idziemy na P V P. No, LOL! Jaki żal! Od dzisiaj lubię yy, P V P. LOL. Alalala. Zaraz będę. Okej, już jestem. Chciałem coś zrobić. Diaksowy hełmik. LOL. LOL. Myślałem, że zenchantowany. Ale nie, to żal. Czekajcie, zrobię cięcie. I win those can life, those can life, do we will I O, zaraz kończymy. I really make it beautiful. Wiem, czy idzie na P V P. Ale ja idę. I serwer zaraz wam podam. I P jego. Zaraz wam podam jego I P, jeśli ktoś nie zna. Zaraz wam podaję. Teraz to zależy od ludzi z tego serwera, jeśli wbiją. Jeśli wbiją, to podam wam I P. Jak nie wbiją, to nie będzie I P. Pepik. Grind too hard. Mm. Coś zachuchnięcie. Czyli to takie sobie było P V P. Nie, nie umiem takich fajnych P V P zrealizować zawsze. Nikt mi nie pomoże.
Bo ona się pytała, że kurde, bo tam coś wysłałem.
Nikt nie wbija na P V P. No to ja sobie będę na P V P. Yo. Dobra. Subskrybujcie, oceniajcie. Subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie i zapraszam. Nara! Nie uciekaj! Dziękuję.
Dobra. Subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.